Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam dla Was kilka ogłoszeń. Tak na początek hmm, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na te cztery linki, które znajdują się w prawym górnym rogu mojego kanału na YouTube. Pierwszy to link odnoszący się do profilu na portalu Ekorepetycje. Moja oferta to nauka języka japońskiego i szachów. W razie pytań zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej. Kolejna ikona to mój profil na portalu chess kropka com, dobrze znany z filmów, jakie dla Was nagrywam, więc od razu przejdźmy do kolejnej ikonki. Ten przeskoczmy. Ostatni link odnosi nas do mojego fanpage'a na portalu Facebook. Znajdziecie tutaj kilka fajnych udostępnień, zapowiedzi moich filmów, jak też zadanka szachowe do samodzielnego rozwiązania. Totalnie za darmo. Jest to jak najbardziej bardzo fajna opcja treningu szachowego. Jak najbardziej Wam ją polecam. Na moim fanpage'u znajdziecie także linki do moich kursów na Udemy. Jeśli zdecydujecie się na ich zakup, właśnie klikając w te linki, ja dostaję sto procent wydanej przez Was kwoty. Szczegóły tych kursów znajdziecie klikając trzecią ikonkę na moim kanale na YouTube. Na ten moment są dostępne dwa kursy. Jeden dla początkujących, drugi dla zaawansowanych. Jest jednak kilka opcji z nimi związanych. Możecie kupić je całe lub osobne ich części w formie zipa, który wyślę Wam na maila. Jest też opcja, bym zrobił dla Was film o dowolnej tematyce. W razie pytań zapraszam do wysyłania wiadomości prywatnej. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o te ogłoszenia. Mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Starałem się jak najszybciej przekazać Wam te treści i nie przedłużając, zapraszam na film. Cześć. Witajcie moi drodzy, dzisiaj nauczymy się liczyć warianty na przykładzie puzli z portalu chess kropka com. Zobaczmy, co nam tutaj wylosuje. Klikamy puzzle, no i dostajemy taką jakże agresywną pozycję. Od razu ją oceniamy i staramy się jakoś ją rozwiązać. Ten pionek, on jest naszym nadrzędnym wrogiem, no bo jeśli wymienimy, no to on nam tutaj wybije, no i nie będziemy w stanie go powstrzymać, więc od razu ten ruch odrzucamy. Jeśli z kolei odejdziemy gdziekolwiek królową, no to tutaj jeszcze mamy jakąś nadzieję, ponieważ nasz przeciwnik będzie musiał wykonać aż dwa posunięcia do promocji. A nawet zauważ, jeden ruch, drugi ruch jest promocja i dopiero w trzecim ruchu będzie mógł tutaj jakieś szachy dawać, jakieś takie cudawianki. Dlatego co powinniśmy tutaj zagrać? Wydaje mi się, No cóż, no przede wszystkim no, trzeba odejść tą królową i właśnie ten ruch królowa na G osiem wydaje mi się bardzo interesującym posunięciem. Dlaczego? No bo tak naprawdę grozimy wtedy matem w dwóch. Dajemy szacha tutaj i wchodzimy matem tutaj. Czy przeciwnik może jakoś przeciwdziałać temu nikczemnemu planowi? Powiedzmy, że pójdziemy tu. Jeśli by zagrał pionkiem tutaj, broniąc to pole, no to cały czas dajemy tego szacha, musi pobić i tym razem dajemy mata na polu G pięć, tam gdzie jest skoczek. Czy może inaczej przeciwdziałać? Jeśli pójdziemy tutaj, oczywiście może pójść tutaj swoim królem i wydaje się, że teraz jest, no teraz będzie tutaj w stanie z tego wyjść. Poprzez na przykład pole F dwa lub F trzy po odejściu skoczkiem. Nasuwają mi się dwa posunięcia, obydwa szachy z odsłony, szach tu i szach tu. Więc przeliczmy po kolei, bo mamy dwa warianty. Jeśli odejdzie tutaj, odejdziemy tutaj z szachem od królowej. Nie może odejść tu, tutaj także nie może odejść, no bo po prostu mat w jednym dostaje. Skoczka zabić także nie może, więc jest ok. Gdzie może odejść w takim razie? Może odejść tylko i wyłącznie tutaj. Dostaje szacha tutaj od królowej. Ponownie może odejść tylko tutaj. Szach tutaj, odchodzi tu. Szach tu, odchodzi tu. No i chyba ucieka. Więc yy, czy na pewno? Tak dla pewności możemy policzyć jeszcze raz. Skoczek tu odchodzi tu. Królowa tu. Odchodzi tu. Tutaj, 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 tutaj. E, nie, jednak e, w, po ponownym sprawdzeniu wydaje mi się, że no ten wariant skoczek na H trzy jest do bani, więc e, odrzucamy go i już nigdy do niego nie wracamy. Idziemy dalej. E, królowa G osiem, no bo wychodzi na to, że ten ruch jest tym słusznym ruchem, ale po skoczku tu sprawdźmy drugi wariant. Skoczek idzie tutaj z szachem. E, jakie są opcje? No jeśli odejdzie tutaj lub tutaj, no to dostaje mata, więc no nie odejdzie. E, może odejść tu lub tu. E, spójrzmy na początek na ten wariant. E, wydaje mi się, że one są po prostu... To na jedno wychodzi. Tu czy tu. Więc, no bo tak czy siak, wchodzimy tutaj królową. Będzie musiał odejść na czarne.
Yy, pionek do przodu. Tak? Tak. No i to jest mat. Yy. No to po prostu pech, yy, pech w tej pozycji polegał na tym, że wybrałem nie ten ruch, yy, co potrzeba. <laughs> No ale no, no tak. A w... Więc zacząłem od tego nie, nieprawidłowego. Gdybym policzył to od razu, no to film trwałby znacznie krócej. Alternatywy jakieś. Co może zagrać innego przeciwnik poza tym królem na to pole? No nie wiem, jeśli by zagrał... Nie może tak zagrać. Jeśli by zagrał pionkiem jakoś... Nie wiem, na przykład o tutaj może zagrać pionkiem. Prawda? I co my wtedy możemy tutaj zrobić? Możemy zagrać skoczek, on odejdzie tu i zagrać skoczkiem, broniąc pole ucieczki naszego przeciwnika i matując tutaj, no bo nie ma obrony. To też jest bardzo fajny wariant. Tak, tak, tak trzeba grać. Zobaczmy. Pyk. Eee, <laughs> no dobra. A, nie. Nie, <laughs> ale bym popełnił po prostu gafę. No bo zobaczcie, jeśli pobiję królową, teraz za darmo jest królowa, no to on pchnie, będę musiał zagrać tutaj, no i oczywiście to jest... Eee, to powinna być wygrana. Eee, no bo ten pionek zginie, więc no my po prostu będziemy sobie przechodzić naszym skoczkiem jakoś. Nie wiem gdzie. O, na przykład tutaj i po prostu zabijamy pionka, mamy końcówkę ze skoczkiem. No ale no przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zamatować przeciwnika, dlatego też... Yy, moment. Czy to matuje? Pyk, pyk. Kurczę, no nie matuje. No przecież jak tak, no to on pobije pionkiem. Yy, no i lipa. Kurczę, nie, to jednak chyba muszę zabić. No i po prostu <laughs> gram tak. No, no cóż, właśnie o to chodzi, że mamy pozycję, liczymy warianty i nawet jeśli odrzuciłem jakiś pomysł pierwotnie, pierwotnie byłem za tym pomysłem. Później go odrzuciłem, no bo patrzę, nie no, jednak trzeba dać mata, ale no szukam tego mata, patrzę, nie ma. Więc no wychodzi na to, że ten wariant, no to oczywiście teraz skoczek, skoczek, zabijamy, yy, mamy skoczka więcej. Oczywiście zabijamy go, możemy królową, możemy skoczkiem, na jedno wychodzi tak naprawdę. No i tak, no i to jest rozwiązanie tego zadania. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę wszystkim zdrowia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.